Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz i Oliwka.
Hej!
Cześć!
Zapraszam Was do zrobienia fuczków, czyli placki z kiszonej kapusty. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie jest dodatkowy opis. Do przepisu będziemy potrzebować kapusta kiszona, mąka, kminek, woda, sól i pieprz oraz dowolny tłuszcz, na którym będziemy te placki smażyć. Zaczniemy od zrobienia coś podobnego do ciasta naleśnikowego. A na naszym kanale znajdziecie przepis, jak zrobić właśnie naleśniki. Kliknijcie tutaj kartę. I zaczynamy przygotowywać ciasto takie podobne jak do naleśników. Więc mąka, woda plus jeszcze mielony kminek, może być również cały, jeśli nie macie mielonego. A jeśli w ogóle nie lubicie kminku, to możecie go pominąć. I zaczynamy mieszać, dolewając wodę. Ciasto już wymieszane, jest dosyć gęste i takie właśnie ma być. Bierzemy się teraz za pokrojenie kapusty. Kapusty należy wcześniej odcisnąć z nadmiaru wody, żeby nie ciekła. I drobno ją kroimy. Kapustę kiszoną pokrojoną dorzucamy do naszego ciasta. I teraz będziemy dokładnie mieszać, tylko ja się pozbędę niepotrzebnych rzeczy. Kapustę z ciastem mieszamy, ale jeszcze doprawiamy solą i pieprzem. Ale soli już niedużo, bo kapusta jest słona, więc tylko delikatnie. I pieprz.
I dokładnie teraz mieszamy. A jeśli lubicie placki warzywne, to zapraszam do zrobienia placków z cukinii. Kliknijcie tutaj kartę. Ciasto już wymieszane, tak wygląda. Jest dosyć właśnie gęste i takie ma być. Takie fuczki wspaniale smakują podane z kwaśną śmietaną lub sosem czosnkowym. I u nas na kanale kliknijcie tutaj kartę i znajdziecie przepis na sos czosnkowy. Rozgrzewamy tłuszcz i jak się rozgrzeje, zaczniemy smażyć. Te placki smażymy identycznie jak placki ziemniaczane, czyli na taki mocno rumiany kolor z jednej i z drugiej strony. Tłuszczu wlewamy tyle, żeby nie pływały, a żeby dno było delikatnie przykryte. Jeżeli zabraknie, do kolejnej porcji dolewamy tłuszczu, czy też dokładamy. Tłuszcz rozgrzany, więc kładziemy łyżkę ciasta, czyli taki jeden placuszek. Placki obracamy na drugą stronę. Placki już upieczone, więc je wyjmujemy. I kładziemy kolejną partię. Placki są już gotowe, wyjmuję ostatnią partię. Chcę podziękować wszystkim za miłe komentarze. I Pani Mirko, zgadzam się z Panią, że przepisy powinny być proste i tanie. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod filmem, to tylko jeden klik.
Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia placków ziemniaczanych i placków z dyni. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!